Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Nagły huk w uszach grał i już atak trwał, to fregaty uzbrojone rzędem w setkę dział. Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas, krzyk i lament mych kamratów przerywany ogniem katów.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Pocisk nasz trafił w maszt, usłyszałem trzask, to sterburtę rozwaliła jedna z naszych salw. Żagiel staw! Krzyknął ktoś, znów piratów złość, bo od rufy nam powiało, a fregatom w mordę wiało.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Z fregat dwóch tylko ta pierwsza w pogoń szła, wnet abordaż rozpoczęli, gdy dopadli nas. Szyper ich dziury dwie zrobił w swoim dnie, nie pomogło to psu bratom, reszta z rei zwisa za to.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Po dziś dzień tamtą mgłę i fregaty dwie, kiedy noc zamyka oczy, widzę w moim śnie. Tamci, co śpią na dnie, uśmiechają się, że ich straszną śmierć pomścili bracia, którzy zwyciężyli.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg ocalimy bryg. Ciepła krew poleje się strugami, jak da Bóg ocalimy bryg.
Jak da Bóg, ocalimy. Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snów. Ku brzegom angielskim już ruszać nam pora, lecz kiedyś na pewno wrócimy tu znów. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. Niedługo ujrzymy znów dali Cape Diamond i głowę baranią sterczącą wśród wzgórz i statki stojące na redzie przed Plymouth. Klarować kotwicę najwyższy czas już. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I znów białe żagle na masztach rozkwitną, kurs szyper wyznaczy do Portland i Wright. I znów stara łajba potoczy się ciężko przez fale w kierunku na Beachy Line. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. Zabłysną nam bielą skał zęby pod Dover i znów noc w wśród legend i baj. Powoli, znojnie tak płynie nam życie na wodach i w portach są for life. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił.
I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił.
Bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. No i znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. To dwudziesty czwarty był lutego, poranna zrzedła mgła. Ho! Wyszło z niej siedem uzbrojonych kryp, turecki niosły znak. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Już pierwszy skrada się do burta, zwie się goździk i z Algieru pasza wysłał go, żeby nam upuścić krwi. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Następny zbliża się do burta, zwie się Róży Pąk. Plunęliśmy ze wszystkich rur, bardzo prędko szedł na dno. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. W naszych rękach dwa i dwa na dnie, cała reszta zwiała gdzieś. No a jeden z nich zabraliśmy na starej Anglii brzeg. Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.